Ja chciałbym tylko powiedzieć w ten sposób, bo tutaj oczywiście bardzo dziękuję za te głosy, właściwie za wszystkie głosy, bo krytyka też jest potrzebna, bo z krytyki możemy wyciągać wnioski i poprawiać tą sytuację, którą jest. Ale na początku chciałbym tylko powiedzieć to, że w żadnym momencie, ani przy pracach na komisji, czy też na sesjach, ja wiem, że odbiór może być taki, natomiast my jesteśmy dorosłymi ludźmi. I to nie jest tak, że jak burmistrz przedstawia Wysokiej Radzie uchwałę i ona przechodzi bądź nie przechodzi i później skutki są takie, a nie inne, nie zawsze trafne, to to jest z mojej strony wymuszenie, że ja wypominam coś dla Rady, że stawiam Radę pod ścianą. Naprawdę jesteśmy dorosłymi ludźmi. Jesteśmy wybierani przez mieszkańców naszej Sokółki. Ja nigdy tego nie traktowałem, że czymś się zasłaniam, że Rada wybrała. Być może Państwo macie taki odbiór, natomiast, tak jak mówię, jesteśmy wszyscy dorośli i bierzemy tę odpowiedzialność w każdym momencie podejmowanych decyzji. Proszę zobaczyć, jak wszyscy ładnie wyglądamy, jak coś się udaje zrobić.
Jest za uchwałą w sprawie zmiany uchwały dotyczącej wyrażenia zgody na wydzierżawienie spółce ZZO Euro Sokółka Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Sokółce w trybie bezprzetargowym nieruchomości stanowiącej własność gminy Sokółka. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Głosowało 20 radnych, jeden radny nie brał udziału w głosowaniu. Za uchwałą głosowało 15 radnych, a 5 radnych się wstrzymało.